Cześć kochani, słuchajcie, witam Was w kolejnym haulu i słuchajcie, to jest mega paka. Nie wiem, czy Wy to widzicie, ale to jest ogromna paka. Zamawiałam na Zalando, ale na tapetę biorę sklep Stradivarius. Ja ogólnie bardzo rzadko jestem w stanie tam coś kupić, ale jak już coś kupię, to to jest takie naprawdę super. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie dzisiaj. No i co, nie czekając, <laughs> zaczynamy. Nie wiem, czy Wy będziecie tu w ogóle widzieć to, co się dzieje na dole, ale jak będę mierzyć, na pewno będziecie mnie widzieć w lusterku. Dzisiaj troszeczkę inna inscenizacja, nie mój kącik w przedpokoju, a to dlatego, że tu jest dzisiaj po prostu lepsze światło. O Jezu, ogromna paka. Trochę pohałasuję. Trochę to szeleści. Wow. Mam trochę kurtek, słuchajcie, więc no będzie mega mierzenie. Tak teraz trochę na zimę, trochę na później, także zobaczymy. Tu już jest, widzicie, pierwsza taka puchowa, jasna. Kolejna też jest jasna, z takim kożuszkiem. Są też bluzki, bodziaki, chyba jakieś spodnie też brałam. Sama nie pamiętam. No dobra, nieważne, mierzymy. A jak będę szeleścić, to nie dziwcie się, no bo tu wszystko jest praktycznie w folii. Na pierwszy rzut biorę pierwszą kurtkę. Może nie będę gadać, jak będę szeleścić. Myślę, że to będzie niezłe rozwiązanie. A, to ja nawet nie wiem, słuchajcie, naprawdę co ja pozamawiałam. Bo to jest taka kurtka bomberka, ona jest taka mega krótka. Ale jestem jej bardzo ciekawa, bo bardzo mi się podobała na zdjęciu, chyba. <laughs> Znaczy, jak jej nie pamiętam, to <laughs> nie wiem, czy mi się podobała, ale skoro ją zamówiłam, to chyba mi się podobała. Kurde, fajna, już mi się podoba. Teraz jestem pewna. O wow, słuchajcie, zobaczcie, jaki ona ma kaptur mega. Ale czaderska. Zapasowy guzik. No słuchajcie, kocham. Ja uwielbiam takie kaptury. Taka być opatulona zimą. No czad. Świetna jest ta kurtka. Ja Wam tu będę ceny gdzieś wrzucać. Trochę rękawy ma będą chyba za krótkie. Chociaż może niekoniecznie. Jaki to był rozmiar, słuchajcie? Strasznie ciepła jest. Uff, się zgrzałam. Ja wzięłam rozmiar M. Nie wiem, czy nie warto byłoby również przymierzyć L-ki ze względu na te rękawy, ale kurtka super. Po prostu ekstra. Nie wiem, gdzie ja to będę odkładać za bardzo.
No ale... O, może po prostu będę rzucać tam na łóżko. Dobra, tu mamy drugą kurtkę. Trochę techniki, człowiek się gubi. Jak to wyciągnąć? Jezu, to jest tak wszystko posklejane, słuchajcie. Ciekawe, czy to szło jakoś ze sklepu, że to ma takie właśnie wieszaki jeszcze? No nie wiem. No, ale tu jest taka skórzana z takim misiem. Ja myślałam, że to będzie kożuszek, a to jest po prostu misio. Kurde, fajna. Jezu, ja uwielbiam kurtki. Ja jestem szalona na tym punkcie. Ja bym zawsze chciała mieć ich 150, ale później, wiecie, nie chodzi się w tym. To chyba też wzięłam rozmiar M. No i jest idealna. Taka długa. Ja mam coś podobnego, tyle że z takiego zamszu i czarną kurtkę. Na niektórych zdjęciach pewnie na Insta mogliście ją zauważyć, ale ta jest zarąbista. Po pierwsze jest dłuższa, jest jasna, a ja mam ostatnio jakąś fazę na takie nudziaki. Tutaj ten kołnierz można sobie postawić. Czekajcie, schowam tego kucyka może. O. I w razie potrzeby też tutaj zapiąć. No ja teraz tego nie zrobię, bo musiałabym ten papierek zdjąć, chociaż może. No dobra. Czyli tak wiecie, totalnie się zapatulić. A, zrobiłam to do góry nogami. No mniejsza. <laughs> Ale no, kurtka świetna. Musicie mi to przyznać. Ja raczej tego bym tak nie nosiła. Jezu, jak ja mam się teraz z tego wydostać? A, dobra. Bardziej by to chyba było na zasadzie czegoś takiego. O. Kurde, to chyba będą udane zakupy tym razem. Ja nie wiedziałam, że Stradivarius ma takie super kurtki. Zawsze ich mijałam. I to się w ogóle, patrzcie, tutaj trzyma. To jest przywiązana ta kieszeń. Jedna i druga, że to tak nie myrda. O, ale sztosik. No ale chyba dwie takie zimowe to mi nie są potrzebne, nie? Nie wiem sama, dobra.
Dobra. Co my tu mamy dalej? A, czapkę, którą chyba wzięłam tak do zestawu, żeby przymierzyć z kurtką. No nie wyszło. Ale ją zobaczę. In the mood. Kurczę, ale czapka też fajna, bo ja, wiecie co, ona tak nie ciśnie tutaj, ona jest taka mega luźna. Ona mi tu stoi, a mi rzadko która tak stoi. No i co? No i na razie fajne te zakupy zrobiłam, muszę przyznać. Czy ja tu mam coś, do czego mogę tą czapkę przymierzyć? Chyba nie bardzo. No dobra, zaraz ją przymierzę chyba drugi raz z kurtką. To Wam tu wrzucę albo zdjęcie, albo urywek. Dobra, co ja tu mam? Aha, to jest chyba zwykła biała bluza. Na razie mam wszystko w rozmiarze M, słuchajcie. I chyba większość tak zamawiałam. Zwykła biała bluza, bo ja mam taką... Mam dwie białe bluzy, <laughs> ale one tam mają logo Calvina Kleina. A chciałam mieć taką totalnie czystą białą. No i kurde. Ogólnie jest spoko, tylko rękawy mam krótkie. Widzicie? To jest normalnie pół palca. Kurczaki. No więc bluza nietrafiona, ale ogólnie fajna bardzo. Jest taka lekka bardzo i milusia. Dzisiaj chyba będzie górowało słowo bardzo. <laughs> Nie wiem, no zastanowię się, ale chyba będą mnie wkurzać te rękawy, więc bluzę chyba oddam. Oj, Boziu, Boziu. Dobra, i tu jest kolejna rzecz, którą, słuchajcie, jakbym zobaczyła na wieszaku, to bym ominęła. W ogóle bym na to nie zwróciła uwagi. Natomiast jak już zamówiłam, to mierzę. No i tutaj mamy tak, ten dekolt na suwak, dekolt albo kołnierzyk, można też powiedzieć. To jest taki trochę golfik. Trochę też krótkie są rękawy, bo sięgają mi przed kostkę, więc mnie denerwują. I tutaj wpuściłam t-shirt w leginsy, więc jak się tu coś będzie odbijać, no to ten t-shirt, żeby właśnie to zobaczyć, jak to wygląda ten sweterek, bo to jest chyba jakiś sweterek. Ogólnie bardzo milutki w milusiu, milutki w dotyku. <laughs> Ale no, kurde, to ja w tym nie będę chodzić, ja już to wiem. Mnie będzie ten suwak wkurzał, to jest krótkie, że to się podwija, Więc no nie, no tak jak mówię, no jakbym to w sklepie widziała na żywo, to ja bym w ogóle na to nie zwróciła uwagi, tego bym do przymierzalni nie wzięła. Ale że zamówiłam, to mierzę. To jest kolejna rzecz, słuchajcie, to też jest sweterek, ale ma tutaj taki dekolt w serek. Wiem, strasznie to wygląda z tym t-shirtem, no ale nie wiedziałam. Zapomniałam, że to ma taki właśnie wycięcie tutaj na dekolcie, no bo tak jak mówię, no zamawiałam to jakiś czas temu, więc ja w ogóle nie pamiętam, co ja tam powsadzałam do tego koszyka. Ale ten sweterek, słuchajcie, mi się podoba. Jest znowu w paski, bo ogólnie jak wybierałam sklep, z którego będę robiła zakupy, to wszędzie pojawiał się motyw właśnie takich pasów, więc to jest chyba hit z tego sezonu. Ja się nie znam, nie jestem jakąś tam fanką mody i nie śledzę tego na bieżąco, natomiast tak wnioskuję po wszystkich sklepach, które jak oglądałam jakieś rzeczy, to właśnie bardzo często ten motyw się przewijał. Tu rękawy są w końcu ok, bo sięgają za tą kostkę, więc super. Też bardzo milusi w dotyku. No i bardzo mi się podoba, jest dłuższy, więc I think I like it. <laughs> Kolejna bluzka, sweterek, czy nie wiem co. Nie wiem, słuchajcie, co mnie podkusiło, żeby w ogóle to zamówić. Co mi się tam podobało na tym zdjęciu, że zamówiłam aż tak krótką bluzkę. Tutaj to też tak dziwnie jakoś się po prostu jej układa. Nie wiem, ja się w tym dziwnie czuję. Poza tym, no zobaczcie na te rękawy. No musiałabym mieć podwinięte na 3/4, ale jak je podwijam, to tak jakoś dziwnie to wygląda. Czy to tylko mi się tak wydaje? Nie wiem, jakieś takie to jest... Może nie na moją sylwetkę po prostu. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Patrzyłam jeszcze, czy nie mam jakichś leginsów do tego, czy to jakiś set nie był, ale później sobie tak pomyślałam, że pewnie by to spakowali jakoś razem, nie? Więc no nie. Ten tył też nie jest jakiś taki... Kurde, ja w ogóle nie wiem, co to jest, nie? Czemu ja to zamówiłam? Tutaj obie rzeczy są jakby z zamówienia, natomiast na spodnie zaraz Wam obniżę ekran i powiem o nich coś więcej. Natomiast jeśli chodzi o tą bluzkę, zdecydowanie zamówiłam ją za małą. To też jest chyba MK. Czekajcie. Tak, to też jest MK, więc ja bym musiała na pewno mieć L-kę. Z tego co pamiętam, to zamówiłam ją tylko dlatego, że byłam ciekawa, jak się będę czuła w takiej bluzce z jednym rękawem, a drugie ramię gołe. Natomiast tak, nie wiem, jaki stanik trzeba byłoby do tego ubrać, bo jakby ta bluzka miała leżeć tak, jak ona się tu układa, to tu mi widać stanik. Więc no muszę sobie to podciągnąć przede wszystkim, żeby nie było nic widać. Natomiast czuję, że coś tu z tyłu nie gra, coś się nie układa. Jest trochę ciasna, no bo jest za mała, ale ogólnie bluzeczka byłaby spoko, nie? Tylko no rozmiar większa. Teraz jeśli chodzi o te spodnie, Dobra, mam nadzieję, że będziecie je widzieć. To ja nie wiem, co to jest. Tu jakieś ściągacze, że jak to ściągnęłam, no to zobaczcie, jaki mam kawał sznura, że on dosłownie mi owinie tutaj do pięty i pół stopy. To samo z drugiej strony, coś tam dynda. Tu góra, no też mi dyndają ściągacze. Są jakieś takie kieszenie, są tutaj. Ogólnie na zdjęciu, z tego co ja pamiętam, to te spodnie miały tu jakiś element na tych kolanach, jakiś taki błyszczący, a nie, że to był taki materiał, no dosłownie szmata mogę powiedzieć, albo worek na śmieci, do którego zostały przyczepione ściągacze, żeby można było je sobie tutaj pościągać i żeby one się trzymały. No bo jak ja tu poluźnię, no to zobaczcie, co to w ogóle jest. Więc mega nie. Jak dla mnie to w ogóle jest hardcore jakiś. Brzydkie to, że na pewno to zwracam. No jakiś dramat. Ja lubię szerokie spodnie, ale co to w ogóle jest tutaj? I tu mamy leginsy. Bardzo ładny kolor, bardzo miły materiał. Mega plus za to, że mają wysoki stan i przy tych leginsach ta bluzeczka bardzo fajnie wygląda. Ja bym ją jeszcze nawet tutaj puściła do środka, bo te leginsy naprawdę sięgają powyżej talii. Ja jestem wysokim człowiekiem. Jak wiecie, po poprzednich haulach ja mam zawsze problem z długością nogawek i rękawów. Natomiast tutaj, mimo że jest to totalna sieciówka, te leginsy są długie, sięgają mi do kostki, a mimo to stan jest wysoki ponad talię, więc super. Jedyne co, no to bieliznę trzeba do tego mieć bezszwową, bo wszystko tutaj widać. Ogólnie sorry, mam zadyszkę, ale jestem trochę przeziębiona, więc potrzebuję bardzo często łapać powietrze, a jak tak mówię dużo, to mi go brakuje, <laughs> dlatego tak dyszę. Ale spoko, przetrwamy, <laughs> damy radę. Więc leginsy mega super. Zamówiłam też inny kolor, taki brązowy, ale nie będę ich chyba mierzyć, bo wiem, że rozmiar jest ok. I to też jest MK rozmiar, jedne i drugie. Więc spoko. Tu Wam mogę pokazać jedynie, może tak wyciągnę z folii, bo to jednak trochę inaczej ten kolor wygląda wtedy. O, i zobaczcie. Bardzo super. Tu jest ta taśma, nie? Ekstra są te leginsy. Mega mi się podobają. Powrzucam Wam te ceny, to może się na nie zdecyduje ktoś z Was.
Bo ubrania naprawdę są ekstra. No i teraz tak, ja chyba sobie zostanę w tych leginsach. <laughs> Aczkolwiek czekają na nas chyba dwie bluzki albo dwa bodziaki z tego co widzę. Takie bardziej eleganckie, więc nie wiem, czy do takich sportowych leginsów i tak do takiej zieleni będą pasować, ale zobaczymy. Ale ogólnie super. Ja sobie, widzicie, jedną nogę jeszcze zrobiłam tak, że skarpetkę na te leginsy dałam, bo ja uwielbiam tak chodzić, jak mam właśnie takie no leginsy, po prostu leginsy i botki do tego, na przykład białe, więc jak mi widać te górne paseczki, czy skarpetki Lamani, czy właśnie Adidasa, zajebiście to wygląda. A jak są te leginsy, to tu się właśnie to tak nie odbija. Ten szew nogawki pod skarpetką, więc super. No, idziemy dalej mierzyć. <laughs> Podobają mi się mega te leginsy, są super, są mega wygodne. Okej, i teraz tak, to różowe to jest body, nie bluzka, więc dobrze kojarzyłam. Tu mogę pokazać, że jest to body. <laughs> Leginsy zarąbiście z tym pasują, gdyby był kolor czarny, albo nawet biały. To myślę, że to by fajnie ze sobą współgrało. <laughs> I tak jak tu możecie zauważyć, tu jest taki materiał gładki, a tutaj na rękawach i na biuście to jest koronka, która trochę drapie, więc mnie irytuje. Ale tak czułam, że tak może być, bo ja do koronki to ja nie mam szczęścia. Ale bluzeczka bardzo ładna. A też powiem Wam, że jakbym tak dłużej w niej jestem, to nawet mnie nie irytuje ta koronka. Nie jest tak źle. Rękawy też są spoko. Nie są jakoś super długie, ale sięgają mi tak do końcówki kostki, więc mnie nie denerwują. Tutaj biust mam jedynie trochę jakby za luźno w tym bodziaku, bo to jest chyba jedyna rzecz, jak tak patrzyłam, którą zamówiłam w rozmiarze L. Nie było M-ki. Więc stwierdziłam, że chcę zobaczyć mimo wszystko i zamówiłam L-kę. No i jakby była M-ka, to to by tak bardziej, wiecie, przylegało, nie? Do biustu i ładnie by to wyglądało. No ogólnie bardzo ładne. Tylko nie wiem, co z tą koronką, bo mnie czasem drapie, czasem nie. <laughs> Nie wiem, czy ja bym w tym chodziła, no bo wiecie, jak to jest z ciuchem. Jak on raz zirytuje, to już później leży w szafie, nie? Dobra, mierzę chyba dalej. I okazuje się, że jednak mam trochę coś tam pod tym czerepem swoim, bo zamówiłam dosłownie to samo body w rozmiarze M, tylko w innym kolorze. Tylko jak widzicie, nie mogę się dopiąć tu na dole. Więc no MK jednak nie jest dla mnie, natomiast tutaj na biuście faktycznie lepiej się to układa, ten stanik nie wychodzi nigdzie. Więc no moim zdaniem trochę nie do końca wymierzyli Miary? <laughs> Wymierzyli miary, pomiary, no whatever. Albo no nie wiem, jak trzeba mieć sylwetkę, żeby pasowało to i w biuście, i tu na dole, żeby się człowiek dopiął. No więc przynajmniej moje wątpliwości co do rozmiaru M przy różowym body się rozwiały, bo wiem, że w M-kę bym nie weszła. <laughs> Ale bodziaki bardzo ładne. No i M-ka już ma zdecydowanie krótsze rękawy, bo sięgają mi do połowy kostki. Więc bym się totalnie już zirytowała, jakbym to miała w tym chodzić, jakbym to na przykład dostała, nie? Także, no cóż. Ta kurtka jest już taka bardziej sportowa, granatowa. Ja mam wrażenie, że ja mam podobną bardzo taką bordową, więc aż zaraz zobaczę, czy to nie jest ta sama firma, ten sam sklep. Ma kieszonki, bardzo cieniutkie te guziczki tutaj są. Guziczki, zameczki. <laughs> Chciałam przymierzyć kurtkę z czapką, czy właściwie czapkę z kurtką, więc korzystam z okazji. Wygląda to super, bardzo mi się podoba ta czapka, więc ja nie wiem, czy ona po prostu ze mną też nie zostanie. Natomiast sama kurtka jest chyba trochę na mnie za mała, mimo że też jest to rozmiar M. Och, trochę mi ciężko było oddychać. Rękawy w miarę ok, ale długość będzie mnie irytować. No i tutaj w biuście mnie już trochę ciśnie, więc mogłabym się dosuwać tylko do połowy, więc jest to bez sensu. Więc albo rozmiar L, ale chyba jest mi niepotrzebna, no bo mówię, mam dokładnie chyba taką samą bordową, ale czapeczka super. <laughs> Więc bardzo mi pasuje w ogóle, wydaje mi się, do mojego kształtu twarzy ta czapka. Więc jest, no, git. Leginsy mi się bardzo podobają. Mega. One są chyba takim numerem 1 podczas tego zamówienia. Ostatnia rzecz nam została. Ja sobie w czapce na razie zostanę, bo muszę się przekonać, czy ja ją chcę, czy ja jej nie chcę. O, coś mnie tam gryzie. Aha, z leginsów metka. Bo została ostatnia rzecz, czyli dresy. Ja nie mam takich dresów nudziakowych. Mam białe, mam czerwone, mam czarne. Mam jeszcze jakieś? Chyba nie. A chciałam takie mieć nudziaki, tylko no oczywiście zawsze problemem jest długość, prawda? I dresy wzięłam rozmiar L. Pewnie też nie było rozmiaru, czyli jak widać, no nie tylko bodziak jest w rozmiarze L. <coughs> Jezu, przepraszam Was. Tylko dresy również. No i co? No i nie wiem, no ta długość to w sumie taka jak wszędzie. No widzicie, że leginsy wystają, nie? Więc są zdecydowanie dłuższe.
No a dresy no niestety są krótkie. Nie, no tutaj to już w ogóle dramat. Więc niestety dresy też oddaję, bo się okazują być za krótkie. Nie wiem, czy wy je widzicie, może wam trochę obniżę. O, jest lepiej. No zdecydowanie widać tutaj, jaka jest różnica w długości. No to jest przynajmniej z 5 cm, jak nie więcej. Ech, więc no niestety nadal nie mam dresów na swój rozmiar, w sensie na swoją wysokość. Także no, podniosę Was z powrotem do góry. Czapka ze mną zostaje, słuchajcie, bo mi się w niej bardzo dobrze chodzi, w sensie teraz siedzi. <laughs> Więc bardzo ją polubiłam. No jak widzicie, kilka rzeczy, które kupiłam, są totalnie nieprzemyślane. Zarąbiste są te dwie jasne kurtki, tylko one są obie zimowe i ja nie wiem, na którą się teraz zdecydować. <sighs> No i co, i zostawić dwie? <laughs> Kurczaczki. No ale jak widzicie, niektóre rzeczy idą do zwrotu, niektóre zostają, bo mi się tak bardzo podobają. No, to jest właśnie być kobietą, nie? Nigdy nie mamy się w co ubrać i zawsze ciuchów mamy za mało, ale w szafie się to nic nie mieści. Więc zamawiamy i zamawiamy, no a prawda jest taka, że tych ciuchów mamy od zarąbania, żeby nie powiedzieć brzydziej, tylko po prostu no, my lubimy nowe rzeczy. <laughs> Dobra, kochani, nie przedłużam. Dziękuję Wam, że dzisiaj byliście ze mną. Mam nadzieję, że takie haule Wam się spodobały. Jeżeli chcecie więcej, to oczywiście piszcie w komentarzach, lajkujcie, subskrybujcie, no i zapraszam Was na mój Instagram. Także widzimy się niedługo. Pa, pa!